Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Skończyliśmy ostatnio na łapaniu chłopów w Krakowie, ale nam się nie udało. Musimy powiedzieć królowi, że nam chłopi uciekli do Krakowa. Miejmy nadzieję, że nas za to nie spotka kara. Ruszajmy, czym prędzej. A w międzyczasie, jak podróżujemy, to ja was zachęcam do wpadnięcia na mojego Twitcha, na którym robię live'y, jak i też do zostawienia lajka i suba. To tyle, co chciałem powiedzieć chyba z takich rzeczy. No i komentarza, o. Dobra, widzimy się w Warszawie. Witam, mój panie. Chciałem powiedzieć, że chłopi mi uciekli. <laughs> Kurczę, z kopa bym go walnął, dobra. Dobra. Poprawimy relacje, pójdziemy do Krakowa. Mamy list do Krakowa zanieść, pewnie żeby oddał chłopów. Ale dobra, więc czekamy, aż <laughs> pojedziemy do Krakowa. A później z Krakowa ruszymy na Ukrainę. Zobaczymy, co tam ciekawego uda nam się zdobyć. Ostatnio się obłowiliśmy, plądrując tamte okolice. Więc można jeszcze raz tam ruszyć. O, widzę, że coś się tam pali w tle. O, witam panów, witam panów. Witam pana hetmana. Troszeczkę tutaj ściany trzeba tynkiem posmarować moim zdaniem, bo tutaj takie dziury, no nie przypadają takie wysoko urodzonej osobie. Czemu ja ich kopię? Pod F. Mam list dla pana. No, dziękuję. Dobra, na razie. Wracam. Jadę na Ukrainę. Pójdźmy pierw do karczmy oczywiście. Hu, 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 ale tutaj was jest sporo. Oczywiście, wynajmę was. No, ciebie to znam. Ciebie kojarzę. Księgarz. Kurczę, ile was tu jest. To nie jest przypadkiem z Litwy? Dobra, mamy kolejnego generała. Dobra, rekrutujemy tutaj... A czekaj. Ciebie kojarzę.
Pan Zagłoba. Kurczę, coś mi mówi. Aha, tam religijnie się kłócą, kurczę. Ej. Dobra. Czas brać zasoby. No bo właśnie, widzicie, już nie mamy na te resztę rzeczy trzeba im zostawić. Bo na to już nie mam tych miejsca. Trzeba kupić konie. Dobra. Wcale to nie tak, że będziemy dalej ich plądrować. O kurcze! 160... Dobra, nie spodziewałem się takiej armii. Aha, bo oni oblegają tą twierdzę. No, troszeczkę w niedobrym momencie tu przyszłem. Znaczy, zaraz tam pomogę im. Pójdę tylko tu i zaraz pomożemy w obronie tej twierdzy, bo nie chcę, żeby ją stracili. Aha, bo to jest ten, co mnie nie lubi. Kurczę, dobra, to jedziemy tutaj. Do Lwowa zajedziemy, a później do twierdzy Bar. No i pan Michał na taki... Dobra, już się pomyliłem. A to są chłopi, to nie ma co. Przecież to my jedziemy i już się poddają. No i już, pokonani. Dobra, ruszamy. Na bandytów. Pan Michał rusza na bandytów. Jemu chyba życie niemiłe. On skupia na sobie ten ogień. No cóż. Skąd mamy husarza? Aha, że to pewnie jest ten. Dobra, łapiemy ich. Dobra. Gdzie jest resztka? Wygraliśmy? Mój panie, przychodzę, dostarczyłem list, byłem na Ukrainie. Mogę dalej gadać. Masz jakieś zadanie? Aha, znowu list, no ja. Gdzie on mnie wysłał? Ja ci wysłał mnie aż za Moskwę. Dobra, widzimy się, jak tutaj dotrę. I widzę, że dosyć Moskwa, tutaj widzę, że Rosja się pali. Ale dobra. Widzimy się, jak ja tam przyjadę. Dotarliśmy. W końcu. Po długich męczarniach.
O kurczę, ale te... Witam, witam, mam list od króla. Jo, ale... No ciekawie, ciekawie. O panowie, ja was tutaj nie zobaczyłem, to ja uciekam. Ech, no cóż. To co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku, jak wrócę do Warszawy. Dzisiaj troszeczkę nie powalczyliśmy. Jedynie co zrobiliśmy, to powysyłaliśmy, pochodziliśmy z listami. O! Widzę, że tutaj... Jak oni się nazywali? Harat Krymski trochę upada. Rosjanie się odbijają, bo odzyskali Nowogród. A Polska nadal w dupie, więc no. Gdzie ja byłem? Dobra. Więc widzimy się w następnych odcinkach, widzowie. Do zobaczenia. Cześć!